Nazywam się David Colton. Mam trzydzieści cztery lata. Urodziłem się i dorastałem w Lubbock, Teksas, małym miasteczku, twardych ludziach, przeszywającym wiatrem i niebem, które zdaje się nie mieć końca. Kiedyś wierzyłem, że jedyną prawdą jest ta, którą można chwycić w dłonie. Dyscyplina, misja, brat w mundurze, tylko to miało znaczenie. Przez osiem lat byłem Marines. Służyłem w Afganistanie, w Kandaharze i Helmandzie. Widziałem rzeczy, których większość ludzi nie wytrzymałaby oglądać nawet w filmie, nawet przy zamkniętych oczach. Byłem typem mężczyzny, który śmiał się, gdy ktoś mówił o przeznaczeniu, o znakach lub o życiu po śmierci. Wszystko to było słabością. Coś, do czego ludzie przyczepiają się, aby wytrzymać rzeczywistość. Ja nie, miałem mój karabin, moją jednostkę, mój kodeks. Nic więcej. Jeszcze trzy miesiące przed tym wszystkim moje życie było nastawione jak militarny zegar. Wstać, trenować, jeść, słuchać, przetrwać. Byłem sierżantem szanowanym, obdarzonym zaufaniem. Ramirez, Jenkins, Kowalski, moi bracia. Rozumieliśmy się spojrzeniem. Gdy w marcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku nadeszła misja w Syrii, wydawało się to kolejnym dniem w maszynie wojennej. Miała to być zwykła patrol, rutynowe rozpoznanie na oddalonym posterunku na północy Deir ez-Zor. Nic nadzwyczajnego. Jednak gdy weszliśmy na ten teren, coś już nie wydawało się właściwe. Panowała przesadna cisza. Taka cisza, która krzyczy. Domy były puste, jakby ktoś kilka minut wcześniej wyssał z nich całe życie. Ani psa, ani dźwięku radia, nic. Ramirez spojrzał na mnie i powiedział, że robi mi dreszcze, sierżancie. I ja też to poczułem, ale zrobiłem to, co zawsze. Odepchnąłem strach na bok logiki. Nie był czas na przesądy. Poszliśmy aż do centralnego kompleksu. Drzwi otwarte, podłoga porośnięta piaskiem i papierem, zapach starego oleju. Prowadziłem, broń w ręku. Gdy przekroczyliśmy próg głównego korytarza, wszystko wydarzyło się naraz. Olśnienie. Huk, który wydawał się nierealny i wtedy absolutna cisza. To właśnie w tym momencie wszystko się zmieniło. Pamiętam to uczucie. Jakby niewidzialny cios przeszył mi klatkę piersiową. Moje ciało poleciało, przynajmniej tak mi się wydawało. Czułem, jak kości pękają, zanim uderzyły w ścianę. Uszy mi szumiały, a czas się rozciągał. Widziałem, jak Ramirez kręcił się na ziemi, Jenkins bez jednej nogi i krew. Mój Boże, krew była wszędzie. Próbowałem krzyknąć, lecz usta mi nie odpowiadały. Próbowałem się poruszyć, ale nie udało mi się. Ból przyszedł później. Najpierw nieznośne ciepło, potem nic. Leżałem tam, ale jednocześnie zaczynałem odpływać. W tej chwili, nie zdając sobie jeszcze sprawy, już umierałem. Na początku myślałem, że jestem w szoku. Wszystko zdawało się spowolnione, jakby czas wszedł w stan transu. Obrazy wokół mnie traciły kolory, krawędzie drżały. Dźwięk. Dźwięk zniknął jako pierwszy.
Nie chodziło o głuchotę. To było, jakby ktoś odłączył przewód zasilający świat. Absolutna cisza, gęsta, ciężka, jakby wszechświat wstrzymywał oddech. I wtedy zdałem sobie sprawę, że unoszę się. Nie mam innego słowa, by to opisać. Byłem tam, a jednocześnie nie byłem. Widzę swoje ciało. Leżące, skrzywione, oblane krwią i piaskiem. Moja głowa przechylona na bok, oczy lekko otwarte. Jakby ktoś przewrócił moją rzeźbę. Ramirez czołgał się w moją stronę, z twarzą pokrytą sadzą i rozpaczą. Krzyczał coś, czego nie słyszałem. Jenkins, mimo amputacji, próbował dosięgnąć radia. Kowalski leżał nieruchomo, jego klatka piersiowa stała się polem minowym. Ale to, co mnie naprawdę przeraziło, nie było widokiem mojego ciała. To było uświadomienie sobie, że już nic do niego nie czuję. To było jak patrzenie na starą, zużytą odzież porzuconą na ziemi. To już nie byłem ja. To, co było, już minęło. Teraz byłem czymś innym, może świadomością, punktem percepcji. Nie miałem formy, ale byłem tam, zawieszony nad sceną, czując wszystko z niewiarygodną jasnością. Próbowałem wrócić. Przysięgam na Boga. Próbowałem. To było jak popychanie drzwi, które już nie prowadziły donikąd. Myślałem o ruchu, lecz nic się nie działo, a jednocześnie coś mnie pociągało. Początkowo było to subtelne, uczucie odległego ciepła, jak słońce uderzające w twarz podczas zimnego poranka. Potem stało się to wezwaniem, bez słów, bez dźwięku, ale potężniejszym niż jakakolwiek rozkaz, jaki kiedykolwiek otrzymałem. To była obecność. Nie miała twarzy, nie miała głosu, ale była nieomylnie wyczuwalna i była piękna. Nie w fizycznym sensie, ale w uderzającej piękności, która przeszywa. Zaliczała się do przytłaczającego spokoju, pewności, której nie dało się zakwestionować. Jakby wszystko, co przeszedłem, każdy oddany strzał, każda bezsenną noc, każda śmierć będąca świadkiem było tylko prologiem do tego momentu. Obecność nie zmuszała mnie. Zapraszała mnie, jak wyciągnięta dłoń na krawędzi przepaści. I tam, wśród krwawiących braci, z ciałem bez życia pod sobą, zdałem sobie sprawę, że stoję naprzeciw czegoś, czego nie potrafią wyjaśnić ani wojny, ani trening, ani chłodna logika nowoczesnego świata. To był próg, drzwi. I ja byłem wzywany, by je przekroczyć. Wtedy to zaakceptowałem. Nie słowami, nie myślami. Była to coś głębszego. Rodzaj cichej kapitulacji. I w momencie, gdy pozwoliłem się ponieść, wszystko zniknęło. Pustynia zniknęła. Krew, zapach prochu, stłumione krzyki. Wszystko rozpuściło się niczym dym. Zamiast tego nastała absolutna pustka. Przestrzeń bez góry i dołu, bez czasu. Ciemność, która nie była ciemnością w zwykłym sensie, lecz pierwotną, jakbym wrócił do łona wszechświata.
Mimo to czułem, że coś się zbliża. Nie oczami, ich nie miałem, ale wiedziałem, obecność tam była, intensywna. Rosła, wypełniała przestrzeń wokół mnie, lecz nie przytłaczała, wręcz przeciwnie. Uspokajała mnie. Po raz pierwszy, odkąd opuściłem Teksas, poczułem się bezpieczny. Obecność objawiła się najpierw jako światło, lecz nie jak to, które znamy. Było żywe, pulsowało, wibrowało miłością, ale też siłą graniczącą z nie do zniesienia. Czułem się mały wobec niej, ale jednocześnie głęboko poznany. Jakby znała każdy szczegół tego, kim jestem, zarówno te dobre strony, jak i te, których sam nie chciałem dostrzegać. Wtedy usłyszałem trzy słowa. Proste, ostateczne. Jesteś mój. Nie był to głos męski ani żeński. To była pewność, która osiadła we mnie. To nie musiało być wypowiedziane, ale zostało i kiedy to usłyszałem, coś we mnie pękło. Cała zbroja emocjonalna, cały cynizm zbudowany przez lata, cała twardość wyćwiczona przez bitwy, rozpadły się i płakałem. Nie wiem jak, bez ciała, bez oczu, bez twarzy, ale płakałem. To był płacz sięgający czasów sprzed dzieciństwa. Jakby każdy moment mojego życia tęsknił za tą obecnością, nieświadomego wygnania. Czułem wstyd za wszystko. Za grzechy, które ukrywałem, za kłamstwa, które mówiłem innym i sobie. Za chwilę, gdy byłem okrutny, obojętny, arogancki, ale ta obecność nie osądzała mnie. Pokazywała mi, kim jestem, bez filtrów, jakby mówiła: spójrz, to zrobiłeś, ale nadal jesteś mój. I wtedy zrozumiałem. To był Jezus. Nie Jezus z flag, z religijnych wojen, z instytucji. Nie Jezus ujarzmiony, który służył politycznym narracjom. To był prawdziwy Jezus, dziki, nieokiełznany, miłosierny ponad logiką. Nie mówił, że jestem przebaczony. Po prostu wiedziałem, jak gdyby przebaczenie było powietrzem, którym oddychał. I tam, w tej bezkształtnej przestrzeni, między wstydem a łaską, coś we mnie zaczęło się zmieniać. Jakby ten stary, zatwardziały sierżant był powoli demontowany. Nie wiedziałem, co nadejdzie potem, ale wiedziałem, że już nigdy nie będę tym samym. Po spotkaniu z nim myślałem, że wszystko się tu zakończy, że oszlam się w tym świetle na zawsze, że moja misja w końcu dobiegła końca. Ale nie. Obecność Jezusa cofnęła się nieznacznie, nie pod względem odległości, lecz intensywności. Jakby mówiła, musisz zobaczyć. I wtedy zobaczyłem. To było, jakby moje oczy otworzyły się na inny rodzaj rzeczywistości. Najpierw pojawiło się miasto. Nie wiem jakie, może Houston, może Nowy Jork, ale płonęło, dosłownie. Czarna dym unoszący się z połamanych drapaczy chmur. Ulice były pełne ludzi biegnących, krzyczących. Jedni błagali o pomoc, inni atakowali się jak zwierzęta, widząc panikę. Ale gorsze od tego, czułem pustkę w każdym z nich, jakby świat utracił kotwicę duszy.
Sceneria się zmieniała. Kościoły, puste, zapomniane, z wybitymi oknami, ławkami przykrytymi kurzem. I w kontraście nowe, ogromne świątynie pełne ludzi. Ale coś było nie tak. W nich głoszony był Ewangelia, błyszcząca, triumfalistyczna, pusta. Widziałem bogatych, uśmiechniętych pasterzy, mówiących, że wszystko jest dozwolone, że nie ma już dobra ani zła, tylko to, co sprawia, że czujesz się dobrze. Kult ego, kult iluzji. A wśród tego głodne dzieci, zniszczone rodziny, mężczyźni odwracający się od swoich własnych braci. Świat bez kierunku, bez prawdy. Widziałem upadające rządy, wojny domowe, nienasyconą żądzę przyjemności i władzy i ponadto ciszę, tę samą ciszę, którą czułem na pustyni, jakby Bóg się wycofał, oczekując, obserwując. Te obrazy rozdzierały mnie od środka. To nie był tylko terror, to był głęboki smutek. Jakby oglądać, jak gaśnie sama dusza ludzkości, jak świeca, której nikt nie chciał osłaniać przed wiatrem. I wszystko to przedstawiano mi nie jako nieuchronny los, ale jako ostrzeżenie. Zrozumiałem, że to była droga, którą obracaliśmy, że apokalipsa nie była karą, lecz konsekwencją. I że nadal jest czas, niedużo, ale jeszcze jest. W tym momencie usłyszałem nowe zdanie. Nie od Jezusa, ale dochodzące z wnętrza mnie jak zasiane przekonanie. Wrócisz i będziesz pamiętał. Wrócić? Nawet nie wiedziałem, czy mam ciało, nie chciałem wracać, jak mógłbym żyć po tym wszystkim? Jak chodzić ulicami i udawać, że wszystko jest normalne, wiedząc to, co wiem, czując to, co czuję? Ale nie miałem wyboru. Światło zaczęło oddalać się, przestrzeń wokół mnie drżała, stary, zapomniany ból zaczął narastać i rzeczywistość, ta, którą sądziłem, że znam, zaczęła mnie ciągnąć z powrotem. Byłem na skraju ponownego upadku do świata i wiedziałem, że już nigdy nie będzie taki sam. Powrót do ciała był jak upadek z nieba bez podłoża. Nie było łagodności, nie było powitania. W jednej chwili byłem otulony światłem, a w następnej była ból. Surowa, sucha, nieubłagana, najpierw w płucach, potem w kościach. Ból powrócił przed nadejściem świadomości. I wraz z nim krzyk. Nie mój. Ramirez krzyczał, cia Colton, Colton, trzymaj się mocno, bracie. Słyszałem go, jakby był po drugiej stronie grubej ściany. Każde jego słowo przebijało ciemność dookoła. Czułem smak krwi w ustach, ciężar mojego ciała przyciśniętego pod czymś. Moja klatka piersiowa zdawała się zapadać, żebra połamane.
Druga noga zdrętwiała. Głowa pulsowała, jakby miała być miażdżona od środka. Ale żyłem. Oczy się otworzyły, zamglone. Widziałem rozmyte kształty, potłuczone niebo, zrozpaczoną twarz Jenkinsa, mimo że stracił jedną nogę, próbującego utrzymać moją świadomość przy życiu. I Ramirez z twarzą zalaną łzami i krwią powtarzającego: wróciłeś, Jezus, wróciłeś. Ale on nie miał pojęcia, dokąd ja wróciłem. Powiedziano mi, że trwało to cztery minuty i trzydzieści siedem sekund. Niemal pięć minut klinicznej śmierci. Czas wystarczający, by już nigdy nie powrócić. A jednak oto byłem. Z niestabilnym oddechem, słabym tętnem, ale znowu w ciele. Coś jednak nie pasowało. To było tak, jakbym próbował używać ciała, które już mi nie należało. Jak nosić starą mundur, który już nie pasuje. Każdy dźwięk, każdy dotyk był za głośny, zbyt intensywny, dziwny, jakby słyszeć świat uszami z innej częstotliwości. Widzę to, co skrywali inni. Czuję to, co ukrywali. To było nie do zniesienia. Zostałem ewakuowany samolotem ratunkowym wraz z Jenkinsiem i Ramirezem. Kowalski Lan nie wrócił. Trzymałem rękę Ramirez przez całą drogę. Nie dlatego, że bałem się śmierci, ale dlatego, że bałem się życia. Nikt nie pytał o to, co widziałem. W szpitalu wojskowym lekarze mówili, że jestem cudem, że większość ludzi z takim urazem mózgowym już nigdy nie wraca. A ja milczałem. Bo jak wyjaśnić komuś, że widział koniec świata i twarz Boga w jednym momencie? W kolejnym tygodniu pewna wojskowa psycholożka zapytała mnie, czy mam halucynacje. Odpowiedziałem, że nie. Ale to, co chciałem przekazać, to nie. Były to halucynacje. Było bardziej realne niż ta sala, bardziej realne niż to łóżko. Bardziej realne niż krew, która jeszcze wyciekała z mojego ucha. Ciało wróciło, ale moja dusza cię była pofragmentowana. I wiedziałem, że coś we mnie teraz niesie misję, nawet jeśli tego nie chcę, nawet jeśli się boję, bo kiedy, widzisz, stajesz się odpowiedzialny. Powrót do życia był trudniejszy niż śmierć. Dni spędzone w wojskowym szpitalu w San Antonio ciągnęły się jak kara. Fizjoterapia rano, ocena psychiatryczna po południu. Co najczęściej pojawiało się w mojej dokumentacji medycznej, to skrót P T S D, zespół stresu pourazowego. Było to oficjalne wyjaśnienie wszystkiego. Moich milczeń, koszmarów, oczu, które zdawały się nie mrugać. Normalne dla żołnierza o twojej przeszłości, sierżancie, czep mówili. Ale nikt nie rozumiał, że moje traumy nie pochodziły tylko z tego, co widziałem na wojnie. Pochodziły z tego, co widziałem poza nią. Próbowałem opowiedzieć kiedyś z moją żoną. Usiedliśmy na werandzie. Ona trzymała moją rękę, oczy pełne troski i strachu. Opowiedziałem o świetle, o Jezusie, o wizjach przyszłości.
Myślałem, że ona zobaczy to, co ja zobaczyłem, że być może z miłości do mnie uwierzy. Ale ona tylko płakała. Przytuliła mnie jak do chorego terminalnie. Trzy dni później zasugerowała na poszukaj pastora albo psychiatry, albo obu. Chciała powiedzieć, nie wierzę w ciebie, ale chcę pomóc po swojemu. Dwa miesiące później zażądała rozwodu. Moi rodzice, moi bracia w mundurze, wszyscy słuchali mojej historii z takim samym wyrazem twarzy, mieszanką litości i niedowierzania. Niektórzy uważali, że mam napad. Inni mówili, że Bóg potrafi czynić cuda, ale to już wygląda jak urojenia. Nawet Ramirez, który widział, jak umieram, oddalił się. Mówił, wierzę, że w to wierzysz, Colton, ale nie chcę o tym wiedzieć. Nie chcę widzieć tego, co widziałeś. A ja zostałem sam. Sam z pamięcią o świetle. Sam z bólem proroczych słów. I sam z przekonaniem, że pomimo wszystkiego muszę opowiedzieć. Wtedy zacząłem pisać. W starym zeszycie zapisywałem wszystko. Szczegóły eksplozji, opuszczenie ciała, obecność Jezusa, wizję przyszłości. Każde słowo wychodziło jak krzyk, którego nikt nie słyszał, ale pisanie było jak krwawienie, żeby przeżyć. Odsłonięta rana, którą trzeba było odprowadzić, inaczej zabije mnie od środka. Po tygodniach wahania wrzuciłem wideo w internecie. Ja, przed kamerą, bez munduru, bez wymówek. Mówiłem tak, jak teraz mówię. Patrzyłem w oczy tych, którzy mogli oglądać i powiedziałem: jeśli to słyszysz, nie myśl, że chcę twojej wiary. Chcę tylko, żebyś się obudził. Wideo miało kilka wyświetleń, potem tysiące i potem groźby, drwiny, ataki, ale także wiadomości od innych, od zwykłych ludzi. Ludzi, którzy coś widzieli, ludzi, którzy też umarli i wrócili. Po raz pierwszy zrozumiałem, nie byłem sam, ale mimo wszystko byłem jednym z nielicznych gotowych zapłacić cenę za mówienie prawdy, bo ta prawda pali. Ale nie po to, by zniszczyć, pali, by oczyścić. Najgorsze nie był ból fizyczny, ani odrzucenie. Najgorsze była ciągła świadomość rozdarcia. To było, jakby połowa mnie została tam, w tym bezimiennym miejscu, gdzie światło nazwało mnie moim, a druga połowa była tutaj, uwięziona w świecie, który już mi nie miał sensu. Ludzie wokół mnie trwali w swoich rutynach. Praca, korki, piłka nożna, internetowe skandale, a ja patrzyłem na to wszystko, jakby to był źle przygotowany teatr. Jakby wszyscy byli rozproszeni, tańcząc po pokładzie statku, który już tonął. A kiedy próbowałem powiedzieć, nawet ostrożnie, z miłością, byłem traktowany jak szaleniec. Zaczęły nawiedzać mnie koszmary, ale nie tylko wspomnienia z wojny. To były fragmenty tamtej wizji. Płonące miasta, puste kościoły, dzieci zagubione w gruzach moralności. Budziłem się w środku nocy, spocony, płaczący, modląc się, nie zdając sobie sprawy.
I najgorsze, czułem, że ta obecność nadal jest ze mną. Nie tak jak kiedyś, nie jak dawniej, lecz zdarzały się momenty, gdy pokój wypełniał pokój i wiedziałem, on nadal tam jest. Czeka, obserwuje, prowadzi mnie z daleka. I to ratowało mnie przed całkowitym zatopieniem. Stałem się obcym we własnym życiu. Znajomi zniknęli. Zwolniono mnie z wojska z honorem, ale traktowano jak niestabilnego. Zacząłem uczestniczyć w spotkaniach weteranów, ale czułem się tam jak obcy. Podczas gdy wszyscy mówili o bólu i stracie, ja chciałem mówić o odrodzeniu, a nikt nie był gotów słuchać. Był pewien dzień, kiedy sam w domu pomyślałem, żeby skończyć ze wszystkim. Na stole leżała broń, obok był kieliszek whisky. Było ciemno. Wspomnienia przychodziły jak fale. Głośno powiedziałem, jeśli ta misja jest prawdziwa, to mi to udowodnij. Pokaż, że nadal mam jakiś cel. I w tej chwili poczułem obecność w pokoju. To nie była wizja, to nie było światło. To było coś subtelniejszego, ale równie jasnego jak słońce. Spokój, który wypełnił mnie od środka na zewnątrz. I słowa ponownie zabrzmiały, nie w uszach, ale w duszy. Jeszcze nie skończyłeś. Odłożyłem broń. Płakałem jak dziecko i zrozumiałem. Nie przeżyłem, żeby znów być tym samym, kim byłem. To życie umarło razem z moim ciałem na syryjskiej pustyni. Teraz byłem kimś innym, może mostem, żywym ostrzeżeniem. Byłem kimś pomiędzy dwoma światami i musiałem nauczyć się żyć tak, rozdarty, ale z misją. Bo misja już nie polegała na zabijaniu lub ochronie. Teraz chodziło o przebudzenie. Z czasem coś zaczęło się zmieniać. Nie we mnie, ale wokół mnie. Wiadomości, które otrzymywałem po wideo, nie ustawały. Najpierw dyskretne. Myślałem, że jestem sam. Ja też widziałem takie światło. Opisałeś to, co przeżyłem w śpiączce. Jedne pochodziły od żołnierzy, inne od pielęgniarek, matek, zagorzałych ateistów, którzy widzieli, jak zasłona pęka w ułamku sekundy. I to dodawało mi sił. Zacząłem odpowiadać. Każda wiadomość była swego rodzaju wezwaniem. Ludzie zagubieni w bólu, szukający czegoś, czego nie potrafili nazwać. I tam, wśród tych cyfrowych wymian, pojawiły się prawdziwe więzi. Ludzie, którzy przekroczyli ten sam próg. Ludzie, którzy też umarli i wrócili innymi. Stworzyliśmy coś, czego nigdy bym nie przypuszczał. Coś na wzór duchowego braterstwa. Bez nazwy, bez szyldu kościoła. Tylko ludzie połączeni niewygodną prawdą. Istnieje coś więcej. A to coś jest bardziej realne, bardziej pilne, bardziej transformujące niż jakakolwiek zimna doktryna czy puste słowa.
Zacząłem podróżować. Wystąpiłem publicznie po raz pierwszy w małym kościele w Louisville, Kentucky. Zostałem zaproszony przez pielęgniarkę, która oglądała moje wideo i powiedziała: oni muszą cię usłyszeć, nawet jeśli to tylko raz. Wszedłem na ten altar, nie wiedząc, czy wytrzymam. Ręce mi drżały. Stary sierżant, który kiedyś stawiał czoła talibom bez mrugnięcia oka, teraz bał się przemawiać przed pięćdziesięcioma osobami, ale gdy zacząłem, coś mnie opanowało. Mówiłem tak, jak mówię teraz. Opowiadałem o misji, o eksplozji, o świetle, o Jezusie. Mówiłem o bólu, wstydzie, przebaczeniu. A kiedy doszedłem do części o wizjach przyszłości, cisza w sali była tak głęboka, że słyszałem bicie serc. Na końcu nikt nie bił brawo. Oni płakali. Ludzie podchodzili do mnie, nie po to, by prosić o cuda, ale by wyznać, by się wylać, by się obudzić. To było, jakby moje słowa czyściły zaparowane szyby, które nosili od lat. Wróciłem do hotelu tej nocy, spojrzałem w lustro i cicho powiedziałem: to dlatego wróciłem. Misja się zmieniła. Broń stały się teraz słowami. Bitwy miały charakter duchowy. Wrogiem był sen duszy, próżnia przebrana za rutynę, kłamstwo udające komfort. I choć nadal noszę rany, zniszczone ciało, zranione serce, imię splamione przez tych, którzy nie rozumieją, idę dalej. Bo za każdym razem, gdy ktoś się budzi i znów słyszę ten szept, jesteś mój. Prawda nie uwolniła mnie, jak mówią, przynajmniej nie na początku. Złamała mnie, izolowała, odbierała mi wszystko, co uważałem za moje życie. Moja żona poszła swoją drogą. Mój siedmioletni syn widuje mnie raz w miesiącu, ale patrzy na mnie tak, jakbym był kimś innym. I w pewnym sensie tak właśnie jest. Ojciec, którego znał, zginął na ziemi Syrii. Większość moich dawnych kolegów unika mnie. Niektórzy mówią, że przesadziłem z religijnością. Inni tylko spuszczają wzrok i zmieniają temat, gdy przechodzę obok. W głębi duszy wiem, boją się tego, co reprezentuję. Bo jeśli to, co mówię, jest prawdą, to wszystko się zmieni. A nikt nie chce, by wszystko się zmieniło. Łatwiej jest nazwać mnie szaleńcem. Nawet w kręgach, w których mnie słyszy się, ciężar jest ogromny. Ludzie oczekują odpowiedzi, oczekują cudów. Oczekują, że będę jakimś rodzajem świętego wojownika, kimś, kto wrócił z zaświatów z mapą zbawienia. Ale wszystko, co mam, to moja historia. Mój ból. Moja wiara w coś, co czułem bardziej niż rozumiałem. Wciąż mam koszmary. Wciąż budzę się w środku nocy, słysząc krzyki, których nikt inny nie słyszy. Wciąż czuję ciepło eksplozji na skórze, zapach krwi, wizję rozpadającego się świata. I najgorsze, czasem tamta obecność oddala się. Nie znika na zawsze, ale ucisza się, jakby mówiła, teraz to ty musisz iść. To w tych momentach myślę o rezygnacji.
Ale to też w tych momentach coś we mnie się zapala. Coś, co nie jest siłą, to wierność. Przekonanie, że nawet gdy wszystko wydaje się ciemne, zostałem wybrany, by nieść światło. Nie światło, które świeci tylko dla mnie, ale takie, które trzeba przekazać dalej. Nawet drżąc, nawet będąc samemu. Nauczyłem się, że bycie posłańcem to nie zaszczyt, to ciężar. Ale to taki ciężar, który kształtuje duszę, który przemienia zatwardziałych marines w pokornych sług, który uczy, że nie siłą się zwycięża, ale poddaniem. I to robię teraz, dzień po dniu. Nawet nie wiedząc, ile osób mnie słucha, nawet będąc wyśmiewanym, nawet zmęczonym. Bo za każdym razem, gdy otwieram usta, by opowiedzieć, co widziałem, coś we mnie się układa. Jakby niebo mówiło, kontynuuj, jeszcze się nie skończyło. I idę dalej. Zraniony, ale wierny. Samotny, ale podtrzymywany. Bo jest coś gorszego niż nieść prawdę. To ją zakopać. Dzisiaj, gdy patrzę w lustro, już nie widzę sierżanta Coltona. Widzę mężczyznę odbudowanego z rozbitych kawałków. Wciąż noszę blizny. W ciele, w duszy, w spojrzeniu. Ale nie chcę, żebyś myślał, że ta historia opowiada o bólu, ani o wojnie, ani nawet o śmierci. Ta historia jest o tym, co następuje potem. Po upadku, po zaprzeczeniu, po tym, jak wszystko, co uważałeś za stałe, rozpada się. Co zostaje, to prawda. A prawda, odkryłem, nie krzyczy. Ona szepcze. Znajduje cię w najmilszym momencie twojego życia i zmusza do wyboru. Udawać, że nic nie słyszysz, albo zmienić wszystko. Ja wybrałem zmienić. Nie dlatego, że jestem odważny, ale dlatego, że zobaczyłem coś, co nie dawało mi innego wyboru. Zobaczyłem światło, które leczy wszystko. Zobaczyłem miłość, która nie wymaga, nie manipuluje, nie żąda nic. Zobaczyłem Jezusa, który kroczy z tymi, którzy są złamani, który wyciąga rękę do sceptyków, który mówi: jesteś mój nawet, gdy uważasz się za nie do naprawienia. Zobaczyłem też przyszłość. I ona nadal może się zmienić. Ale nie przez dekret, ani przez rewolucję. Zmieni się przez nas wszystkich po kolei, gdy zdecydujemy się otworzyć oczy, wybierając przebudzenie z letargu, zrywając z wygodnymi kłamstwami, odrzucając wiarę, która jest tylko pozorom, życie będące tylko fasadą i zwracając się ku czemuś prawdziwemu. Nie musisz umierać, by to osiągnąć, ale może musisz pozwolić umrzeć tej wersji ciebie, która przyzwyczaiła się żyć w ciemności. Dzisiaj, gdy mówię w kościołach, w opuszczonych halach, na podcastach lub wysyłam wiadomości głosowe do nieznajomych, proszę tylko o jedno.
Nie słuchaj mnie uszami. Słuchaj duchem. Jeśli coś w tobie płonie, nie uciekaj. Jeśli coś wydaje się zbyt ciężkie, być może nadszedł czas, by porzucić to, co cię trzyma. Nie wróciłem, by cokolwiek udowodnić. Wróciłem, by przypomnieć ci to, co już w głębi wiesz. Jesteś czymś więcej niż ciałem, więcej niż stanowiskiem, więcej niż błędami, które popełniłeś. Jesteś dostrzeżony, jesteś znany. I mimo to jesteś kochany, to jest przesłanie, to jest misja. I tak długo, jak będę oddychał, będę ją wypełniał, bo umarłem. Ale nie po to, by milczeć, bo umarłem. Ale nie po to, by milczeć.